Widzowie, muszę wam o czymś powiedzieć. Niestety, ale już chyba w tym roku i w następnym roku może nie być koncertów, ale zostały jeszcze cztery ostatnie koncerty Palion Tour. To jest ostatnia szansa, żeby zakupić sobie bilet na Gliwice, dwa razy Poznań oraz Warszawę i żeby wbić na najlepszy koncert Paliona, bo aktualnie nie planuję następnych koncertów. Dlatego kup bilet i zapraszam, spotkajmy się i zaśpiewajmy. Squid Game! Każdy zna, moi drodzy, a dzisiaj będziemy oglądać różne dziwne filmy o Squid Game'ie. Bez przedłużania, wpadaj na Palion Style, kupuj sobie bilety na koncert, bo są już ostatnie koncerty. Najmilszego oglądania wam życzę. O, patrzcie, to jest V R! Zobaczcie, możemy sobie obracać. Oj! Ziomek spadł! Bo to jest też szkło! Ej, ale fajnie to wygląda. Patrzcie na to, można... O kurde, dwóch ochroniarzy, kółko i kwadrat. Co on robi? Butem rzucił! E, spadł też! Czyli but był za słaby. Okej. Skaczę i teraz co? Ale osz... Ej! Widzieliście to? On chciał oszukać, przejść tędy i został zastrzelony. Jakie cwaniaki! Co to się dzieje? Dobra, skaczemy, dawaj, następny, czwórka. Czwórka, dobrze? Wow! A teraz on musi przeskoczyć dalej. Tak. Po co on tak zrobił? O nie, to my, to my! Co to było? On nim, on nim normalnie zarzucił. Proszę was, ej, co on robi? A, co to było? Ej, to było tak genialne, czekaj, widzieliście to? On się chciał przetoczyć, no wiadomo, że ci ochroniarze go zabiją, ale... Ej, normalnie to było genialne. Że no, człowiek by nie mógł spać wtedy. Ej, teraz my skaczemy, o kurde. Nie, teraz my? Nie. Nie, teraz my. Nie, please, please, no. O kurde. O kurde, spadł. Ej, nie ma bata. Teraz do przodu, jeden do przodu, jeden do przodu. Tu jest trup. Co on robi? Rzuci nim. Rzuci nim. Co on robi? Co to było? Ej, on też oszukuje. On też oszukuje. Ej, ale oni go powinni zabić za to. Ty, tak nie powinno być. Co to ma... Ale oszustwo! Wyrzucił go na dół po prostu. Jakie oszustwo! Ej, czas! Czas! Ile czasu? Nie widzę czasu, nie widzę czasu. Trzy sekundy, trzy sekundy. Wywalił go! O kurde, ale szkło leci. Jak w filmie.
Ty ktoś... On nie przeżył! Szkło go przedziurawiło. Dawaj mnie, przeszedłem to. O kurde, wywa... Squid Game! Jesteśmy w jakiejś chacie, a i ziomek ogląda Squid Game'a. I też wszystko widzimy tutaj jakby na V R-ze. Dobra, zobaczmy sobie, co, co tutaj się wydarzy. Co się wydarzy? Patrz tam, dobra, idziemy stąd. Nara! Ale ładna chateczka, ale ma klimacik taki. Mega przyjemny. O kurde! O kurde, ochroniarz, kwadrat. Uciekajmy! Nie tędy! Nie, co się stało z telewizorem? Gdzie ty idziesz? Aha, idzie na drugą stronę. Tylne drzwi, tu ktoś też będzie pewnie. Ktoś na pewno będzie. Nikogo nie ma. Ja się boję. O kurde! Ale się wystraszyłem! Ja nie mogę! O! To mnie goni! Oh my god. O kurde, ała! Nie, to mnie chce zabić. To mnie chce zabić. Gdzie to jest? Uciekaj! Uciekaj, bo cię zabiję, lalka Squid Game! Chowaj się! Proszę, proszę, schowaj się. Tylko o to cię proszę, żebyś się schował. Jezu, typek! Ochroniarz, cicho, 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 nie zauważycie. Dobra. O, chowamy się do szafy, git. Dobra, zgaś te światło w tej szafie. Kurde, jak tu wszystko... O nie, lalka. Jest agresywna jak nigdy. Wygląda przerażająco. Nie, nie, coś wyczuwa. Wyczuwa, wyczuwa. Wyczuła. Wyczuła nas! O kurde, ona mnie zjada! Zjadła mnie! Co to było? Ej, spranki? Czemu my jesteśmy na jakimś torze Sonika? Co tu się odwala? Ej, dobra, przemocne. Lecisz! Dobra, spadamy stąd, uciekaj. Co, węże? To jest jakiś tor przeszkód! Ej, czemu to są spranki? O, tak znikąd. Równie dobrze mogły być smerfy po prostu. Dobra, lecimy, uciekamy, bo lalka nas goni! Lalka na... O nie! Ale nas sieknie. O kurde, ale było blisko. Dobra, dawaj, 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 dawaj. To jest serio jak jakiś... My gramy w Sonika czy co? Ucieknijcie przed tą lalką. O kurde, co teraz? A! O nie, odpadły jakieś! Oh no. Noże. Żyjecie? Proszę, przeżyjcie. O nie, co jest z tym mostem? Ten most się będzie zawalał pewnie. O kurde, ty! Lalka wyskoczyła, został tylko czerwony sprank, ja! Dobra, przeżyjmy, przeżyjmy. Co to w tej wodzie? Co w tej wodzie jest? Kamienie? Co? O kurde, co to było? Ty, lalka go dogoni. Błagam, przeżyj. Nie! Nie przeżył! O jasny gwint. Dobra, wygramy. Super Mario normalnie, pa.
Uuu, wygrana! Lalka Squid Game nie żyje. O, jak mi przykro, laleczko Squid Game, o, jak mi przykro, ale dziwne na... Co to jest? Spranki? Jakaś straszna babka, która wygląda jak z jakiegoś horroru. Z gierki, która mi się kojarzy. Nightmares czy coś takiego? Kurde, to jest przerażające. Ło, co, co ona... Co, po jakim języku ona gada? <laughs> Czemu to jest lalka Squid Game? Co to za Ohio w ogóle animacje? Oni nic nie robią, nic, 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 nic. Dobra, pani! Pani niech się odczepi! O kurde, co ona robi? What? O kurde! Co jest? Czemu dostała... Dostała z... O kurde! O kurde. Ale walka, ty, nauczycielka kontra lalka Squid Game. Co to? O kurde. Ty, pokona... Ej, lalka Squid Game wygrała, dobra. Z zwijajmy stąd, proszę. E... Czemu on zaczęła... Czemu zaczęła grać na pianinie nagle? O co tu chodzi? Spranki. No i teraz spranki dają dźwięki. O kurde! Ale demon! <laughs> Co to jest? O, ja nie mogę, ochroniarz jeszcze idzie. Ochroniarz idzie zrobić porządek. O nie! Nie! Zabiła lalkę! Ochroniarz... Ochroniarz weź... Ale... O kurde! Dobra, błagam, to już nie uciekałem przed Squid Game'em, przed jakąś babką z długą szyją. No uciekaj! Uciekaj! Ja cię kręcę, ale dreszcze. Jasny gwint goni nas! Goni nas! Ja nic nie widzę. O kurde, zamknęliśmy się w jakiejś szafie. Koniec. O, kolejna animacja. Minionki? Minionki w Squid Game? O co tu chodzi? Pa. Mi pa, kolejne minionki w Squid Game'ie. Hoho, ale beka. Kolejne jeszcze. Bo ja cię kręcę, dobra. Dawaj, poddymiamy, poddymiamy. Jak one wolno biegną! Dobra, kto się rusza? Kto się rusza? O, on się ruszał! O nie, jak dostał, ile krwi! Minionek! Okej.
O kurde. Ale dostał. Dawaj, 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 dawaj. Dobra. Kurde, czemu was tyle umiera? Co wy, co wy robicie nie tak? Cimita. I co? Kurde, król dostał. Ty, zostało... O, przeszliśmy. Przeszliśmy. O kurde. Dawaj, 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 dawaj! O nie, o nie! Co to było? Paweł rzuci go. Nie wpuszcza go. O kurde. O ja cię kręcę, ale to jest... Minionki! Minionki w Squid Game, czy spodziewaliście się czegoś... Roblox! O, jesteśmy teraz w Robloxie. Jeszcze inne. Co my... Co ja pierwszy? Nie. Aha, to jest pokazane, że tam nic nie widać na dole. A czemu... Hopki z Robloxa? Hopki z Robloxa? What? Te, te, no... Dawaj następny, dawaj następny. Wow! O kurde, ty dużo przeszedł. Zapamiętała? Zapamiętała. O kurde. Dawaj, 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 dawaj. To my, to my? O kurde, widać na, do, na dole widać. Widać ziomeczków na dole. O kurde, wszyscy odpadli. Ja nie chcę, wszyscy odpadli. Kurde, fajne są te animacje, moi drodzy, że możemy się obracać i sprawdzać, co się dzieje jakby. Zarąbiste to jest. Jeżeli chcecie więcej oczywiście, dajcie znaka, widzowie, ja się na to przygotuję. I co, sam... No chyba se zażartujecie, że sam zostałem. Dobrze. I zostały trzy. Dawaj. Jest! Nie wierzę! Co to jest za filmik, pa? Ale jak to śmieszne te animacje wyglądają. Głośnik? On zaczyna tańczyć. I co, jego nie trafi snajper pewnie. O kurde. O kurde, kot. O nie, pożarł go kot. I teraz jest jako aniołek, ale beka. E. Zrobił trójkąt. <laughs> A ten kółeczko, o nie, on ma parasolkę. Nie! Ale mają bekę z niego. Co? Nie, no tak się nie robi.
Ej, oni mają te, te ciasteczka w ogóle jeden do jeden jak ze Squid Game'a. Jeden do jeden. Dobra, i co tu będzie? Pewnie jakiś, jakiś powalony ten będzie. sto procent. O kurde! Co to było? A to co? Co to są za... Shorty. Tym razem widzowie shorty oglądamy. A i muszą przelecieć auta wszystkie postacie, tak? Messi, jaka rejestracja. Dawaj! Dobra, przeleci teraz, przeleci wszystko. Let's go! O nie, walnęło w lalkę. Co to jest w ogóle za animacja? To jest nienormalne. Mrówki! <laughs> Co to jest za syf? Mrówki w niego wlazły. O kurde! Uuu, jakiego breakdance'a zarąbał. Teraz kot jest tym ziomeczkiem. Już nie mysz. Pa. Zmiana ról. O kurde, a kot jest mega szybki. Wow! Ty kot wszystkich pozabija, nie? O, no i nie ma kota, niestety. Co to jest? To jest jakiś kolor... Aha, połączenie różowy z czarnym i... Jaki teraz będzie taki... O kurde, jak stolik! Ej, kolor stołu normalnie się zrobił. To będzie kolor stołu idealny, no. No ja... <laughs> Takie w ogóle dziwne TikToki. Co to... Co to są za shortsy? Ale kozackie ciastka! Ale świetne ty, ja chcę takie! Kurde, to pewnie mają tam u siebie w kraju, no. O nie, parasolka. Jakie to jest satysfakcjonujące! Błagam, chcę takie ciastko. Nie! Pękło, ej, nie, chcę takie, nie? O, o, patrzcie to! Jakie piękne! To można normalnie, mogą kupić normalnie coś takiego. Ale bym to zjadł. Wygląda tak. O nie, parasolka mu pękła też, ale to wygląda apetycznie. Tak bym to zjadł. Okej, musi wybrać, że nie chce grać. Ona też nie chce grać. O nie, on chce grać. A nie, nie, czekaj. Kółko to było, że nie chce grać, czy... A że chcą grać, tak. X to jest przestać grać, no tak.
O co tu chodzi? Jezu, jakie TikToki, czy shortsy? Ja w ogóle widzowie shortsów nie oglądałem, ale nie wiedziałem, że tutaj się odwala tak. Czemu oni mają jakieś ogromne uno? Co? To jest takie Ohio, ziomek się przebiera za lidera nagle. O, Squid Game is real. Tu będzie ta wyspa pokazana? Pa. Pokaż tą wyspę. O kurde. Ty, to jest ta wyspa chyba, no. Tak, to jest ta wyspa. Pewnie tam to nagrywali, nie? A to co to jest? Ko kotu losuje, że grę? Kotu losuje grę Squid Game. No chyba se żarty robicie. A to jest jakiś poradnik w ogóle. Aha, to jest poradnik, jak to zbudować, ale co, co, co tu łapy kota robią?